Witam wszystkich twardzieli i ludzi stanu. 31 maja na 26 moim treningu na Ślęży jest i szczyt. <laughs> Dzisiaj nie będzie łatwo. Dzisiaj w pełnym rynsztunku. Słuchajcie, oj, będzie co opowiadać. Będzie co opowiadać, bo dzień dniowi nierówne. O, dzisiaj testujemy Nike Zegama, które powinny mnie przenieść przez 130 km na Dolnośląskim Festiwalu Biegów Górskich, ale na razie nie chcą,
Okrążenie 6 12 minut 29 sekund.
tak, nie chcą współpracować z moimi piętami. No i już w pełnym rynsztunku już takie warunki zbliżone do lipcowych. Człowiek się poci od samego noszenia plecaka na plecach. No ale lecimy. Pierwszy zbieg do Tąpadła. Jest 7:24. Czubek po raz drugi. Koledzy biegacze coraz liczniej, jak widać. Przygotowania do różnych górskich maratonów trwają. Tak, jest i trzeci. Trzeci raz. No Nike Zegama nie siadły. Oj, męczą te buty. Przyznaję mocno. Jak zawody na Zegamie tydzień temu odbywałem. Tam 2,5 tysiąca przewyższenia. Fajnie się dzieje. Tak tutaj Zegama nie chce się dopasować. Czwarty raz dzisiaj parówka straszna. Słuchajcie, rozpuszczam się, ale no pogoda jest piękna. Trzeba aklimatyzację temperaturową przeżyć zwyczajnie. Tak, już mamy prawie całą Radunię za sobą. Teraz musimy tylko zbiec w dół i zaliczyć czubek po raz piąty. Dobra, ostatni, piąty raz. A tutaj, moi mili, dzisiaj zawody w biegu na Ślężę organizuje klub biegowy Sobótka. Także tutaj uradowani ludzie już kiełbaski robią, także pamiętajcie, zróbcie sobie dzień, zróbcie sobie trening, przyjedźcie na Ślężę.
Przegrzałem się, moi mili. O, po prostu totalnie. Cieknie ze mnie. Ale 43 km weszły. No ale co wam powiem, powiem wam prawdę. Zabrakło 65 metrów do równych 2000 przewyższenia. No nie można mieć wszystkiego, jak to mówią, ale ściorałem się strasznie. Wiem, że za mało picia miałem. Teraz trzeba się nawodnić. Wszystkiego dobrego, polecam Ślężę i pamiętajcie, bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście.